Pamiętacie, jak kiedyś przygotowywałem się do malowania? Strój malarski, folia, taśma, zwykły wałek, pędzel. Teraz już wiem, że to przeszłość. Proszę Państwa, nowa wersja niekapiącego wałka do malowania Smart Paint Pro. Maluj bez wysiłku i bałaganu. Ściany, sufity, drzwi, ogrodzenie i nie tylko. Szybko i efektywnie. Nalej farbę, zamknij i gotowe. To takie proste.
Chciałabym zwrócić uwagę na ten innowacyjny system dystrybucji, który sprawia, że farba rozprowadzana jest naprawdę, naprawdę równomiernie. W środku znajduje się zbiornik na farbę. On ma pojemność 1 litra i ten wałek sprawdzi się w przypadku prawie wszystkich farb, czy to jest farba akrylowa, czy lateksowa, i można zrobić to samemu, nie musząc prosić nikogo o pomoc, bez bałaganu, bez konieczności używania folii malarskiej, bez konieczności używania taśmy, ponieważ Smart Paint Pro to jest pełen zestaw do malowania. Nie potrzeba naprawdę nic więcej, oczywiście oprócz farby. Może chciałbyś spróbować?
Proszę bardzo, a nie muszę założyć rękawiczek?
No słuchaj, masz
Zobacz, mam ładną, ładną marynarkę, białą koszulę.
ładną, białą koszulę. Bardzo proszę, spróbuj. Chciałabym podkreślić, że Smart Paint Pro to jest nowa wersja wałka do malowania, niekapiącego wałka do malowania, która sprawi, że odświeżycie swoje sypialnie, pokoje dziecięce, salony i naprawdę możliwości są nieograniczone, a dzięki dołączonemu drążkowi wysoko położone powierzchnie czy sufity nie będą już problemem. Można zrobić to razem ze Smart Paint Pro, niekapiącym wałkiem do malowania, a właściwie systemem malowania.
Wejdź na www.tvokazje.pl. Zamów Smart Paint Pro w wyjątkowo niskiej cenie. Dodatkowo otrzymasz kuwetę malarską, pojemnik do dozowania farby, wałek do krawędzi, szpatułkę do narożników, a także drążek do malowania sufitów i wysoko położonych powierzchni. Takiej ekstra oferty jeszcze nie było. Pamiętaj, że z nami masz gwarancję wysyłki w 48 godzin. Dość czekania. TV Okazje to zupełnie nowa jakość telezakupów.